Siemanderko, dzisiaj siejemy pszenicę w lutym, dość w miarę. Staś tam na dole se popierdala Fordzikiem z agregatem Marsio, siewnik Poznaniak 2,5. Próbne nagrywanie kamery niby 4K. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Tam se poprawi na dole. Tam udaje w pizdę. Traktor jeszcze nie dogrzony. Ziemia jest tako, widać, że tako jest, jako jest, no. Tylko że co jakiś czas musi gasnąć ten wyświetlacz. Urwałem się na chwilę. To jak trzeba będzie, to pomogę załadować ten i coś tego zboża do siewnika. Ten to może jak to będzie nagrywało, zobaczymy. Pomału się toczy do góry. Zobaczymy. Tak wyschnięte też nie jest pewnie. Dymka daje lekkiego. Wnet nie będzie dawał. Ale idzie jak burza. Jest górka do świec i tak zapierdala. Tak to wygląda. 2,5 metra. 2,5 metra to będzie ten kawałek i ten tam za kukurydzą jeszcze. Chyba. 2 hektary? Ponad.
Będziemy widzieli, no. Wszystkie te kamery jeszcze trzeba poustawiać jeszcze. Ho, ho, ho. Obiektyw może nie jest brudny, no. Będziemy widzieli. A jak to się pauzuje, nie wiem nawet. Jakoś to się pauzuje, no. Do słonka inaczej nagrywa, bo to wiadome, ale jest ziem... Nie widać zboża, żeby tu było. Tu się trafi jedno ziarko. O, jedno ziarenko, ale tak to poza tym dość to ziemia ładno. Dobra, idę do góry, bo pewnie trzeba popatrzeć na zbóże. Mruczy bestia. Na dół to se jedzie te. Do góry też będzie jechał w miarę. I tak jedzie. Aha. To, że tą siewkę trochę tucę na gruzłach. Ale tak poza tym to jest dość w miarę. Jak to ktoś i gadał, dobre, stare to jest dobre wino i łopno. Ale to nie jest tak całkiem dobre, nie? Nawet te traktory nowe to gówno stoi. No. On się se nawróci. I będzie se do góry jechał. Dość to w miarę uweschnięte. Ale gruzły po pieronie, kurwa, nogą nie idzie rozbić. No. Zobaczymy, jak mu daje w piec.
Ale obeschnie, coś pogodę go dają. Nie tak znowu ciepło, ale no coś i z tego może będzie, nie? Także tutaj trochę tramce, trochę te bruzdy naprostował na dole. U góry też pewnie później weźmie, naprostuje. Jest widać tylko dolina fest, nie? O, widać lepiej. Widać. I tak to jest. Trzydziecha se stoi tam, o. A ten Staś na razie wiruje. Trzeba będzie iść, to trzeba będzie iść załadować. Pomóż do tego siewnika. I będzie cacy. Gruzy takie widać, no. I tak kurwa rozbito. O. Ford jak pieron, kurwa. Popiermandala, no. A, będzie jechał do góry, będziemy kończyć nagrywki. Bo na 100% trzeba będzie dosypać. Już kawałek tam narobił, nie? Tu nawet nie wiem, ile tego będzie. Jest na dumach dużych to idzie, skurwysyn. Idzie.
Górka jest, to musi przykopcić. Ale nie jeden to już by kopcił, kurwa, na czarno jak skurwysyn. Brona idzie tak 15 cm, no zależy jak się ustawi, to tak 15 cm w zależności od gleby. Czy taka fajna, czy nie fajna. Także nic. Widoki ładne, a my musimy kończyć. Także do kolejnego odcinka. Trzymajcie się zdrowo. Miłego oglądania. Na razie, cześć.